Czemu tu jest znak stopu? Tu! Znak stopu!
Bo tu wyjeżdżają o, z prawej. A czemu tu?
A to oni się powinni zatrzymać.
What the fuck? <laughs> Okej.
Ja pierdzielę, widać, że ci admini...
Okej. Okay. Miałem szczęście, że jakiś gościu przede mną jechał.
Noż!
Oszalałem. Trzeba być na filmiku, wiesz?
Co za debil. Dał mi sto pięćdziesiąt, przeszło, nie wiem, wiele on mi dał. Najpierw dziesięć, potem pięćdziesiąt, potem sto. Gruszkow.
Uwaga.
Kur...
<laughs> Widzę tak tylko jak się zaczyna ślizgać jeb. A, to jest jakiś gościu. To jest znowu Gruszkow?
Gruszkow.
A on specjalnie chce, to robi, mówię ci.
Wiesa mi dał.
Specjalnie robi, mówię ci.
Jak on im dawać specjalnie kasa, to ja się nie będę narzekał, nie?
Aha, zrzucił się z mostu, dobra. Spoko.
Tytuł odcinka. Samobójstwo na wizji.
<laughs>
Rzucił się z mostu.
Rip Gruszkow. Okej. Panel kropka pylife kropka p l.
Kurwa! Jakiś gościu mnie wyminął. Znaczy wyprzedził, jak że samolotem leciał.
A skąd wy go znacie?
Powiedzmy, że ja, ja, ja i on mamy wspólne tematy.
Co?
Główne, nie, y, mówię, że po prostu mamy
<laughs> Co? Gu- nie, mówię, że po prostu...
mamy takie tematy wspólne różne, nie? Bo czekam na strażnika miejskiego, aż się zwolni.
Kurwa! Nie wierzę w to! Jak zgodnie, że jak se rozwaliłeś samolot, nie? To dom ci normalnie tysiąc w tym, w tej grze. Masz trzy próby.
Eee. Zahaczyłeś o dach.
Nie.
O nic nie zniszczyłeś?
Nie. Jeszcze jedna próba.
Jedna, ostatnia próba, powiedzmy... <coughs> hmm. Nie wiem, ktoś wypadł z samolotu i ty w niego wyjebałeś.
O kurwa gołębia! I skrzydło se rozwaliłeś, a gołąb dali poleciał. W pizdu!
Okej. Okay. To, to bym chyba nigdy kurwa nie zgadł. Można o gołębia rozpierdolić samolot. To za bullshit, kurwa, fizyka się kłania.
Ja pierdolę.
Poszukaj.
Ja pierdolę!
Poszukaj mi czegoś fajnego.
Kto mi tak perka rozwalił? Wsiadłem do niego, wszystkie drzwi, maska odpadły.
Kurde, chyba nie...
Ehm.
I, i nawet paliwa w nim nie ma. Rozwalili mi perka.
Ej, auto chyba wybuchło.
Stary, wszystkie opony są dziurawe.
Ja pierdolę, kto tym jeździł?
Autami się coś dziwnego dzieje.
Wszystkie opony całe rozdupione jest, no. Ja pierdzielę, Teju, ty kurwo.
Podjedź... Podjedź na spawn, to w ogóle też zobaczysz coś dziwnego. Auta są porozjebywane.
Ale Teju już go nie ma przecież.
No, ale to on chyba rozwalił.
To nie jest.
Pudzian, czemu ci drzwi odpadły?
What the fuck?
No, biera go z przechowalni dup, wszystkie drzwi na ziemi leżą. I cztery przebite opony.
A!
To dobrze, że ja tak nie zrobił.
Mam, mam to nagrane nawet, nie?
Ty w ogóle ramy nie masz tej, znaczy tej, na drzwi, jak są. To też odpadła.
No kurwa, wszystko odpadło, godą ci.
Ja.
Nawet bagażnik, nie wiem jakim cudem.
Mechanicy.
On się powinien zepsuć.
Ej, ale ten render distance jest chory, wow.
Ёбаный в рот, блядь! Ёбаный в рот, блядь!
sto sześćdziesiąt. <laughs>
Dla Karoliny z dedykacją. <laughs> Pasuje.
Dla Karoliny z dedykacją.
<laughs> Firmowe paliwo.
Pasuje, cholera.
<laughs> E, Malina, my tu zjechać mieliśmy, Malina, kurwa.
E, my tu zjechać mieliśmy! <laughs> Ale my tu serio mieli zjechać, wiesz?
Nie, nie.
Ja.
Tak?
No tu się jedzie na parkarce.
Ano jedzie. Kurwa, pasowało to. I to jak?
Pasowało w chuj. Zakaz parkowania przed urzędem.
Prosto na tym zakazie.
E, panie władzo, ja nie zauważyłem.
Napis kurwa na pół auta, nie wiem gdzie.
Ej, kurde, nie no, bo coś mi zasłania ten...
Nic nie ma.
Jedymy na baza sześćdziesiąt dziewięć.
<laughs> Dla Karoliny z dedykacją.
sześćdziesiąt dziewięć.
Firmowe paliwo. <laughs> A.
<laughs>
Bo sześćdziesiąt dziewięć, no tak. To pozdrowionka dla Karoliny. Kurwa, eee. Jak pojechał?
Déjà vu. Nie, ale dobra, mnie stać na wszystko.
Zderzak.
Będę żył kurwa tak.
I lampa.
Zderzak.
Mnie stać na wszystko,
Wypierdolę jeszcze dzisiaj, już bilet kupiony.
bo ten koleś mi stuwa dał. W jakich update'ach? Nie było żadnych update'ów. Minie.
Mi.
Minie. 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 Minie.
Minie, że minie.
A że minie ci co?
Że mu minie, miną te lagi.
A.
A nie jednak minie, że minie laguje.
Kur. Zobacz, <laughs> wóz konserwacji płaszczeju.
Kurwa mać!
Pozdrawiam.
Tego typa mogę pozdrowić, bo zrobił coś śmiesznego, co mnie rozbawiło. A nie, że ktoś do mnie, a nie, że ktoś do mnie napisze, e, pozdrowisz?
Buźko.
No kurde!
Przejście V I P a dla youtubera? <laughs> Nie.
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street.
<laughs> Tak live powinien być.
Będzie. Wak małpy.
Nie, nie pozdrowia! Zejdź mi z auta!
No wysadź ich. Dosłownie.
Ale on jest na moim aucie.
Aha, to nic nie zrobisz sobie.
Nie no, bo gram w taką... Gram w karciankę i kuźwa yy, w ogóle nie mogłam zaatakować przeciwnika i mnie pokonał. I na, po prostu jakiś bug.
Golbik.
Masakra.
Golbik. Golbik.
Nie, dlatego nie lubię karcianych, co?
Kuźwa.
Nie, tylko nie on.
Masakra.
<laughs>
Nasz nauczyciel od pomiarów mówił zawsze kuźwa. Kuźwa, ty znowu tego nie umiesz. Kuźwa, chodź się za robota. <laughs> Kuźwa.
No ale ty zaś nic nie umiesz, kuźwa.
Zaś kuźwa nic nie robisz.
O nie.
A ty będziesz kuźwa narzekał. Na te giełdy przyjeżdżają.
Ej, lol, co to jest? To wygląda jak B M W jakieś.
Ten Itel. Wygląda jak te B M W w tym. E...
To jest B M W. W sensie realny odpowiednik to jest B M W. No i, i, i jak zaparkował?
Tak.
Jak zaparkował, kurwa, krzywo. <laughs> No, jedyne auto na tej giełdzie. No dobra, nie jedyne, bo tu jest drugie, ale one tak stoją wszystkie tu. Nie no, dwa stoją tak. Ale kurde, no. <laughs>
B M K. B M K.
Ja pierdzielę. Siema.
Cześć.
Dobry wieczór.
Ty chcesz ten dołączyć, nie?
Masz pięć minut, żeby mnie zachęcić,
Tak, jeśli można.
O...
Nie, nie słuchaj go.
żeby mnie przekonać.
A nie słuchaj go, bo on troszkę za dużo.
On jest pijany.
Przekonaj mnie, czemu zasługujesz tym mianem, żeby dołączyć do naszej gildii.
Nie.
Adam najebany to do domu.
Ty żeś jest najebany, jesteś pilotem tego helikoptera.
<laughs>
Oby nie o brzozę.
I tak właśnie skończył Tupole w brzozie.
Gdy Adam zrobi yy, bimbrownię i ma za dużo bimbru.
<laughs>
Nowy mem?